Tajemnica, którą dziś z wami podzielę, jest czymś, o czym ludzkość próbuje rozpracować od 6000 lat. To klucz, który może otworzyć drzwi do wszystkiego, czego pragniesz. Pomimo że może wydawać się nieosiągalna lub tajemnicza, to coś, co znają i używają wielu ludzi odnoszących sukcesy. Bogaci ludzie, milionerzy i gwiazdy Hollywood nie osiągnęli swojej pozycji dzięki czystemu szczęściu. Dostęp do czegoś większego, co pozwala im kształtować rzeczywistość i manifestować swoje pragnienia. Terrence Howard ujawnił tę tajemnicę i podzielił ją na 5 istotnych części. Kiedy opanujesz tę tajemnicę, twoje życie może całkowicie się zmienić. Przestaniecie być biernymi obserwatorami i zaczniecie dyktować zasady waszej rzeczywistości. Howard mówi o tym, że rzeczywistość jest w rzeczywistości kombinacją energii i wyobraźni. Nie jest ona stała i niezmienna, jak wielu ludzi wierzy. Rzeczywistość jest elastyczna, płótno czekające na to, abyśmy namalowali na nim nasze marzenia. Wyobraź sobie wszechświat jako pole energii w ciągłym ruchu. Wszystko, od galaktyk po najprostsze przedmioty w twoim domu, jest w ruchu. Energia utrzymuje wszystko w ruchu. A najbardziej fascynujące jest to, że rzeczy, których pragniesz, ale jeszcze nie masz, już istnieją jako niewidzialne fale energii. Nie musisz tworzyć tych rzeczy od zera, ponieważ już są one częścią wszechświata. Wiele wpływowych osób rozumie coś, czego większość z nas jeszcze nie zauważyła. Nasza rzeczywistość nie jest tak stała i niezmienna, jak sądziliśmy. Około 99% z nas wychowuje się w przekonaniu, że wszystko wokół nas jest jedynie fizyczne i niezmienne. To przekonanie ogranicza nasze możliwości i sprawia, że przypisujemy sukcesy innych szczęściu. Ale prawda jest taka, że pojęcie szczęścia to wielkie nieporozumienie, które nas więzi. Howard sugeruje, że jesteśmy boskimi twórcami. Wyjaśnia, że coś doskonałego lub wiecznego nie może stworzyć niedoskonałości ani czegoś nietrwałego. Oznacza to, że wszyscy, będąc częścią tej boskiej kreacji, mamy potencjał, aby uzyskać dostęp do dobroci i doskonałości wewnątrz nas. Kiedy rzeczy idą źle, jest to, jakby wszechświat działał w tajemniczy sposób. Uznanie boskości wewnątrz nas zmienia wszystko, daje nam władzę nad naszym życiem. Dotrzymywanie słowa jest kluczowe dla manifestowania naszych pragnień. Kiedy Jezus powiedział: jesteście bogami, odnosił się do niesamowitej mocy, którą posiadamy wewnątrz nas.
Ta boska energia jest w wszystkim i we wszystkich nas. Zrozumienie tego zmienia nasze postrzeganie siebie i naszego potencjału. Różnica między nami a 1% ludzi odnoszących sukcesy polega na tym, że zostaliśmy uwarunkowani do przypisywania złych wydarzeń pechowi lub mówienia Bóg działa w tajemniczy sposób. Ale gdy zrozumiemy boskość wewnątrz nas, wszystko zaczyna reagować inaczej. Rzeczywistość zaczyna się formować zgodnie z intencjami naszego umysłu. Aby to osiągnąć, musimy uwolnić się od negatywnych przekonań, które społeczeństwo i nasze własne umysły nam narzuciły. Robiąc to, wchodzimy w zupełnie nowy świat, gdzie nie jesteśmy ofiarami złego losu, ale twórcami naszej rzeczywistości. Życie z tą wyższą świadomością sprawia, że wszechświat nas słucha i podąża za naszym przykładem. Nie jesteś uwięziony w swojej przeszłości ani w swoich walkach. Każde doświadczenie, przez które przeszedłeś, każda przeszkoda, z którą się zetknąłeś, ukształtowała cię takim, jakim jesteś dzisiaj, ale nie definiuje twojej przyszłości. Nie jesteś tą samą osobą, za którą się uważałeś, ponieważ każdy dzień niesie nowe możliwości wzrostu i przemiany. W głębi duszy nosisz boską esencję, iskrę twórczej energii, która daje ci możliwość kształtowania rzeczywistości wokół siebie. Ta boska istota to życiowa siła, która łączy cię z wszechświatem i wszystkimi jego możliwościami. Kiedy rozpoznajesz tę energię w sobie, zdajesz sobie sprawę, że masz moc wpływania i przekształcania swojego życia w sposób głęboki i znaczący. Cała energia i emocje, które odczuwasz, są jak potężne narzędzia, które można wykorzystać do tworzenia pozytywnych zmian. Wyobraź sobie, że twoje myśli i emocje są falami energii, które rozchodzą się i oddziałują z światem wokół ciebie. Kiedy skupiasz się na uczuciach radości, wdzięczności i miłości, te podwyższone wibracje powracają do ciebie w postaci pozytywnych doświadczeń i obfitości. Podobnie negatywne emocje, takie jak strach, gniew i wątpliwość, mogą przyciągać niepożądane rezultaty, jeśli nie są odpowiednio zarządzane. Dlatego też kluczowe jest, abyś przestał postrzegać siebie jako osobę ograniczoną przez okoliczności. Ograniczenia są często tworzone przez przekonania i percepcje, które zaakceptowałeś jako prawdę na przestrzeni czasu. Te przekonania można zmienić. Przyjmując nową perspektywę i wierząc w swój nieograniczony potencjał, zaczynasz postrzegać siebie jako kogoś, kto naprawdę może manifestować swoją rzeczywistość. Spojrz w lustro i zapytaj siebie, czy widzisz kogoś, kto mierzy się z pechem i siłami zewnętrznymi, czy kogoś, kto naprawdę może manifestować swoją rzeczywistość? To potężne pytanie może odblokować nowy sposób życia i realizacji marzeń. Bądź jasny co do tego, czego pragniesz w życiu.
Twoje pragnienia i marzenia powinny być jasne i konkretne. Za każdym razem, gdy myślimy i czujemy coś, tworzymy nową wersję siebie. To tak jak aktorzy, którzy stają się swoimi postaciami i zmieniają swoje umysły i ciała zgodnie z nimi. Podobnie jeśli chcesz manifestować swoją rzeczywistość, musisz zmienić swoją świadomość. Twój organizm działa na reakcjach chemicznych, a te reakcje są wpływane przez twoje myśli i emocje. Życie swoich pragnień, zanim się spełnią, jest kluczowe. Wyobraź sobie, że wszystko to energia i emocja. Angażując się emocjonalnie w swoje pragnienia, zanim staną się rzeczywistością, wysyłasz do wszechświata jasny sygnał tego, czego chcesz. Kiedy z pasją wierzysz w coś, czego jeszcze nie ma, tworzysz to. Wejdź w mentalność twoich przyszłych marzeń tak, jakby już się spełniały. Jeśli chcesz być bogatą osobą, myśl i działaj jak bogata osoba. Zaobserwuj, jak osoby odnoszące sukcesy prowadzą swoje codzienne życie, jak jedzą, ćwiczą, a przede wszystkim jak myślą. Kiedy zrozumiesz ich mentalność, zyskasz wgląd w bogate i udane życie. Nie ma przypadku, gdy jesteś boskim bytem żyjącym w świecie nieskończonej potencjalnej energii. Szczęście to w rzeczywistości iluzoryczne pojęcie, które sprawia, że wierzysz, iż nie masz kontroli nad swoim przeznaczeniem. Prawda jest taka, że masz moc kreowania własnej rzeczywistości poprzez świadomość i intencje. Kiedy zrozumiesz, że jesteś boskim istnieniem, zdasz sobie sprawę, że możesz uzyskać dostęp do tej nieskończonej energii i kształtować swoje życie zgodnie z twoimi najgłębszymi pragnieniami. Aby prawdziwie skorzystać z tej mocy, niezbędne jest szkolenie twojego mózgu, myśli i układu nerwowego, aby żyć tak, jakbyś już był w przyszłości, którą pragniesz. Wymaga to całkowitej zmiany sposobu myślenia i odczuwania. Zacznij od wyobrażania sobie swoich marzeń, jakby już się spełniły. Nie wystarczy tylko wizualizacja. Musisz emocjonalnie zaangażować się w te obrazy. Poczuj ekscytację, radość i wdzięczność, jakbyś właśnie teraz przeżywał tę chwilę. Ten proces wizualizacji i odczuwania jest niesamowicie potężny. Kiedy pozwalasz sobie na odczuwanie tych emocji, twój mózg zaczyna akceptować tę wizję jako rzeczywistość. Nie jest w stanie odróżnić, czy te doznania są prawdziwe, czy też tylko wytworem twojej wyobraźni. Neuronauka pokazuje nam, że mózg reaguje w ten sam sposób na prawdziwe doświadczenia i przeżyte wizualizacje, aktywując te same obszary i uwalniając te same neuroprzekaźniki.
Ta praktyka nie jest jedynie teoretyczna. To technika stosowana przez elitarnych sportowców, sukcesywnych przedsiębiorców i znanych artystów. Oni trenują swoje umysły, aby widzieć i odczuwać swoje cele jako już osiągnięte, co pomaga im zharmonizować swoje działania z myślami i emocjami. Ty również możesz to zrobić. Wyobraź sobie już, żyjąc w przyszłości swoich marzeń. Dostrzeż wyraziste szczegóły tego życia. Gdzie mieszkasz, jak się czujesz, z kim jesteś, co robisz. Poczuj podekscytowanie w swoim ciele, przyspieszone bicie serca, głębokie oddychanie z zadowolenia. Te fizyczne odczucia wzmacniają obraz mentalny, tworząc pełne doświadczenie, które twój mózg interpretuje jako rzeczywistość. Z czasem ta praktyka zaczyna przeprogramowywać twoją podświadomość, zmieniając twoje wzorce myślenia i zachowania. Zaczynasz działać zgodnie z tą nową rzeczywistością, przyciągając niezbędne możliwości i zasoby, aby urzeczywistnić swoje marzenia. Kluczem jest konsekwencja. Poświęć kilka minut każdego dnia na tę praktykę. Stwórz spokojne miejsce, gdzie możesz się skoncentrować bez rozproszeń. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i zanurz się w tej wizualizacji. Im bardziej szczegółowa i emocjonalnie naładowana jest ta praktyka, tym silniejszy będzie jej wpływ. Ostatecznie cała twoja rzeczywistość zacznie się zmieniać, aby dostosować się do tego, co sobie wyobrażałeś. Na początku zauważysz subtelne zmiany, takie jak nowe pomysły, przypadkowe spotkania i niespodziewane okazje. W miarę jak będziesz kontynuował, te zmiany staną się bardziej wyraźne i znaczące. Wszechświat odpowiada na twoją nową wibrację, przynosząc ci wszystko, co jest potrzebne do realizacji twoich pragnień. Pamiętaj, że nie tylko sobie wyobrażasz, ty tworzysz. Jesteś architektem swojego życia, używając nieskończonej energii wszechświata, aby kształtować swoją rzeczywistość. Ta praktyka może całkowicie zmienić sposób, w jaki żyjesz, przynosząc więcej radości, obfitości i spełnienia. Zaufaj procesowi, pozostań wierny swojej wizji i obserwuj, jak twoje życie zmienia się w niezwykły sposób. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić żadnych nowych treści, polubić tego wideo, jeśli dostarczyło ci cennych wglądów i udostępnić je swoim przyjaciołom i rodzinie, aby wszyscy mogli skorzystać z tej wiedzy. Razem możemy stworzyć falę pozytywnych zmian w naszym życiu i świecie wokół nas. Dziękujemy za bycie częścią tej podróży.